Nie byłam zła, gdy dowiedziałam się, że masz syna. Nie wiedziałeś nawet o jego istnieniu. Okłamałem cię, bo nie umiałem poradzić sobie z tą sytuacją. Zrobiłeś badanie DNA? Tak. To mój syn. Dlaczego spędzasz tyle czasu przy komputerze? Teraz jesteś zazdrosna o komputer? Tak. Myślę, że masz kochankę. Nie mam. Na pewno? Nie wiem, jak znaleźć zaginionego tatę. A jak znalazłaś swojego? Już na mnie czekał. Zapiszę sobie. Rosio, musimy poprosić o pomoc twojego tatę. Chodźmy. Gdzie jesteś, mamo? Wybieram repertuar lat 60. Z kim? Kontrolujesz mnie? Po prostu jestem ciekaw. Rozłączyła się. Nie powinna tak robić. To zabrak szacunku. Kontynuujmy. Ruszamy biodrami. Biodra królowo. I obrót. Ramiona. Twój wirtualny chłopak padnie ci do stóp. Odwróć się. Zostałem dokładnie sprawdzony? Chcecie znaleźć zaginionego tatę. Ale nie wiemy w jaki sposób. Gdzie możemy spytać? Nie mam pojęcia, gdzie znaleźć tatę rogacza. Rogacza? Tak powiedziałem? Niemożliwe. Nie wymyślajcie słów, które tu nie padły. Rogacz. Świetnie opanowałeś gramatykę. Doskonała pisownia. Nie chcę cię zmuszać, ale powinnaś podjąć decyzję. Kręci mi się w głowie. Masz dwie możliwości. Operacja u plastikowego doktora, przepraszam, Santiago Carmony. Albo dalsza praca nad wewnętrznym pięknem. Zanim tu przyszłam, myślałam, że tylko operacja plastyczna zadowoli mojego wirtualnego chłopaka. A teraz? Nie zależy mi! Może mnie rzucić. Przestałaś go kochać? Zrozumiałam, że jeśli mnie nie chce, to jego strata. Pięknie. Po to właśnie działa instytut. Żebyś poczuła się pewniej. Ale jak powiedzieć przystojnemu doktorowi, że nie poddam się operacji? Topnieje na jego widok. Nie może patrzeć mu w oczy. Chcę się zobaczyć z moim synem. Muszę z tobą porozmawiać. Mam problemy z żoną, ale zaopiekuję się Beto. Zostawiłeś go samego w domu? Jak możesz tak myśleć? Poszukaj go u ciebie. Nadal jest na mnie zły? Tak. Chcę się widzieć ze swoim tatą Jorge. Muszę kończyć. Później do niego wpadnę. Będziemy w kontakcie. Przysłała zdjęcie. To jest czerwono-biała. Zanim porozmawiasz z doktorem, napij się kawy. Musimy pilnie porozmawiać. A jeśli nie chce, to pilne. Nie będę krył twoich kłamstw. Ciawa był u mnie w domu. Wiesz, czego szuka? Przypuszczam, że mi powiesz: miejsce, gdzie można znaleźć zaginionych ojców. Nie będziesz krył moich kłamstw? Powiedz prawdę córce: Mam powiedzieć chłopcu, że jego ojciec gra w piłkę na tym samym boisku co on? Nie, wiem, gdzie są Mogę poszukać Beto w parku. Jego mama powiedziała mi, że będą tutaj. Dzieci chodzą swoimi drogami, więc nie widziałeś go nie. Co tu robi to zdjęcie? Nie wiem. To ja, gdy byłem dzieckiem. Dlaczego jest w tym domu? Jeśli chcesz powiedzieć Czowie, że jego ojciec żyje, zrób to. Chcę, żebyś sama mu to powiedziała. Jego ojciec nie żyje. Umarł tutaj. To twoje serce, nie twojego dziecka. Ono czuje i myśli inaczej. Jesteś mistrzynią kłamstw, a ty nie masz serca. Niby dlaczego? Gdybyś je miał, nie zdradziłbyś ze mną swojej dziewczyny. Ile razy pocałowałeś mnie bez wyrzutów sumienia? A twoja dziewczyna? Odpowiedz jej. Nagle zamilkłeś? Porozmawiajmy we trójkę. Nie mamy oczu. Czuję się zmęczona. Jest Twój. Tak jak chciałaś. To koniec. Jeśli ja jestem mistrzynią kłamstw, Ty jesteś ich królem. Marisa! Co tak na mnie patrzycie? Nikogo nie zabiłem. Nie wiedziałem, że to pan jest na zdjęciu. Nawet nie wiedziałem, że tu stoją zdjęcia. Wiesz, czy je to? Nie. Mieszka tu kilka osób. Może Beto przeniósł. To pański syn. Nie ma moich zdjęć. Tym bardziej tego. A mama Beto? W Soledad często do nas przychodzi. Ty jesteś? Charlie, syn Menio. Chcesz, żebym zadzwonił i zapytał go o zdjęcie? Byłoby super. To zadzwonię i sobie pójdziesz. Nie mam mnóstwo roboty. Widzę, ale muszę zaczekać na Beto. Nie ma go tutaj. Zaczekaj w domu, Soledad. Zadzwoń lepiej do swojego taty. Dziękuję. Kto tu przeniósł to zdjęcie? Co robi w domu zdjęcie, Patricio? Nie chcę wyjść, dopóki się tego nie dowie. Nie wspominaj ani słowem o Candy. Dlaczego? To długa historia. Składnie. Co mu powiedzieć o zdjęciu? Powiedz, że mnie nie zastałeś. Cokolwiek byle sobie poszedł. Dobrze. Mariso, posłuchaj mnie. Jestem idiotką. Skoro tak mówisz. Hmm. Powiedz stacie, żeby do mnie zadzwonił Mogę to samo przekazać Beto Świetnie Ciawa mieszka tutaj? Oczywiście Przepraszam, muszę wziąć prysznic Menio powiedział mi, że mama Ciawy umarła przy porodzie Była bardzo chora To smutne historie Niestety zdarzają się Przekaż tacie, żeby do mnie zadzwonił Dlaczego nie mogłem opowiedzieć o Candy? Wiem, że byłem bardzo surowy dla Lucy. Skarżyła się, że na nic jej nie pozwalasz Są sprawy, które nie podlegają dyskusji Może masz rację Ale powinieneś jej wysłuchać, nie tylko gani Myślisz, że dobrze mi z Zaczynam się zastanawiać, czy właściwie postępuję Zapewne rodzice przyjaciół Lucy pozwalają swoim dzieciom chodzić na dyskoteki Ale po co narażać je na niebezpieczeństwo? Czujesz się spokojniejszy, gdy leży w łóżku. Mam wiele problemów. Nie mogę się martwić jeszcze tym.